Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho! Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w Elfowisku 2, nasza druga edycja. Właśnie mamy finał akcji Elfowisko. Mamy pomponiki, fajne czapeczki, co prawda czerwone, nie zielone. W przyszłym roku będą zielone. Słuchajcie, mamy paczki i za chwilę je zawozimy do domu dziecka. Także no jest tego troszkę tam.
Ja odstawię, bo moje jest ciężkie, dobra?
<laughs> Słuchajcie, w porównaniu z roku poprzednim, gdzie zaczynaliśmy naszą akcję Elfowisko, ile? 6 razy?
6 razy więcej.
6 razy więcej nazbieraliśmy pieniążków. Możecie sobie to sprawdzić, albo gdzieś tu wkleimy z obrazek z poprzedniego roku. Ponad 2,5 tysiąca było w zeszłym roku, ponad 15 tysięcy zebraliśmy w tym roku. 37 elfów było w zeszłym roku, ponad około 200 elfów.
200 w tym roku.
200, 200.
200 elfików zawitało do nas w tej edycji. Także dziękujemy wszystkim.
To już jest wojsko elfów z Do przyszłego roku!
Tak, i to jeszcze nie koniec, bo jeszcze nagramy dalszą część wideo, jak wypijemy kawę i jak pojedziemy do domu dziecka. I elfy <laughs> zapakowane po szczyt auta.
Powiem wam, że renifer się bardzo mocno schował, kopytka.
Jedno.
Więc będziemy bardzo pomału jechali po Wrocławiu, bo
Tak, troszeczkę to waży.
ze 100 kilo pewnie jest.
A ja jeszcze siedzę tak z workiem na...
Jeśli nie lepiej.
Źle to zabrzmiało. <laughs>
Z workiem na worka. Jak to Mikołaj?
Tak, elfy na piechotę.
Tak, a karoca za nami. A karoca za nami.
Dzień dobry, panie Mikołaju!
Ho, ho, ho!
A gdzie to pan jedzie?
Za reniferami!
Proszę, jest krasnal! Zobaczcie! To jest znak wrocławski.
A co wy tak stoicie bezrobotni?
Machaliśmy? Bezrobotni.
Co to za robota raz w roku?
No w imieniu przede wszystkim dzieciaków, dyrekcji bardzo serdecznie dziękujemy. Tak jak piękna jest wasza nazwa, takie piękne są wasze serca, tak wy jesteście piękni, więc oby do was ta energia wracała co najmniej w takiej ilości, jak się udało ją skumulować w tych fantastycznych prezentach.
Dziękujemy bardzo. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy Wam pomóc. Dziękujemy za piękne, piękne podziękowania.
Właśnie jesteśmy po finale tak naprawdę elfowiska. Właśnie odjeżdżamy spod domu dziecka. Oczywiście nikt nie będzie w szoku, że emocje wzięły górę, bo to są takie sytuacje bardzo wzruszające, tym bardziej, że ten okres jest mocno świąteczny, już jesteśmy blisko wigilijnego czasu i się przeżywa takie momenty. Elfowisko wypadło naprawdę super, super sprawnie. Pakowanie do auta, wypakowywanie, także trening już też za nami. Są nawet ranni. No ale najważniejsze, że wszystko się udało, wszystko spokojnie.
Ja mam gęsią skórkę. Popłakałyśmy się, bo niestety emocje biorą górę i mi się teraz dalej chce płakać. Słuchajcie, kochani, zapraszamy Was w przyszłym roku. Jest to naprawdę mega, mega szczytny cel. Nie mogliśmy się z dziećmi zobaczyć. Machały nam przez okno. Serce mi po prostu pęka i chce mi się ryczeć. Ale dziękuję wszystkim za te cudowne podarunki, za te swoje serca, które pootwieraliście i one będą mogły się cieszyć. Naprawdę dziękujemy Wam serdecznie.
No i co? I akcja dobiegła końca. Prezenty zostały przekazane. W tym roku dużo więcej paczuszek niż w zeszłym roku. Jak mogliście zobaczyć na filmie z poprzedniego roku, właśnie tam były chyba 3 paczki. Teraz mieliśmy 20 chyba, tak?
20.
20 kartonów.
20 kartonów zapakowanych ręcznie przez nas.
Tak.
Tutaj siła, słuchajcie, raz, że pakowanie do auta, do domu dziecka, to naprawdę było dużo, dużo pracy fizycznej.
A ja od siebie mogę tylko powiedzieć, że tak naprawdę w tym roku około 7 elfów mocno się zaangażowało w sensie wolontariat, tak? Za rok 200 elfów ma się zaangażować, więc tych samochodów mam nadzieję, że będzie razy 50, więc będzie już dużo większa akcja. Natomiast w tym roku serdecznie Wam dziękujemy za wszelką pomoc.
Tak naprawdę nieważna jest ilość osób biorących udział, a ilość emocji, które wnosi ta akcja.
Dokładnie.
To, co dzisiaj przeżyliśmy, mimo tych zwariowanych czasów i mimo tego chaosu, który panuje dookoła i tego, że nie mogliśmy uściskać tych dzieci, to czekały na nas w oknach i te emocje po prostu nie opuszczały. Także z tymi emocjami widzimy się za rok w większym składzie i mam nadzieję, że ta zbiórka będzie pobijająca tą. Zdecydowanie.
Zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, trzymajcie się. Do za rok.